Kochani, nie sposób przypomnieć sobie przy okazji tej dzisiejszej uroczystości Bożego Ciała tajemnicę chleba, chleba naszego powszedniego, o którego powinien człowiek prosić każdego dnia. Kiedy byłem na pierwszej mojej parafii w Strzemieszycach i na pierwszej kolędzie duszpasterskiej, spotkałem się z niesamowicie nietypową sytuacją, jak się okazuje. Wszedłem do takiego domu, który no, z zewnątrz wyglądał dosyć biednie. Drewniana chatka, mieszkała tam babcia z wnuczką. I kiedy wszedłem do tego domu, oczywiście wnuczka się modliła, ale ta babcia tylko z wpatrzonymi oczami w krzyżyk, który był na stole, nic nie odpowiadała, tylko się patrzyła. I kiedy tak pytałem, co tam u nich słychać, to chcieli się podzielić taką ciekawostką. Otworzyli mi szafę z ubraniami, która była pełna chleba. Chleba już suchego, czerstwego. Dziwna dla mnie sytuacja. No trochę się zażenowałem, dlaczego tak chleb trzymają w tej szafie. No ale pokiwałem głową, porozmawialiśmy chwilę i ta wnuczka wyszła ze mną na zewnątrz i mówi, pewnie ksiądz się dziwi, że ten chleb tutaj jest gromadzony. To gromadzi moja babcia, ponieważ ona przeżyła obóz koncentracyjny. Ma już ponad sto lat i każdego dnia boi się głodu, boi się, że jej braknie chleba. I ten chleb każdego dnia dokłada. Ten chleb już się tam nie mieści, ale ja nie mogę jej tego gdzieś dać jakimś zwierzętom, bo ona by umarła. Kochani, e, dziwna sytuacja, ale jakże pasująca do naszego życia chrześcijańskiego. Chrześcijanin wierzący to jest ten, który kroczy za Panem Jezusem, który słucha Jego słów, który, można powiedzieć, w tym świecie nie radzi sobie bez Boga. Brakuje mu Boga, pragnie tego Boga i chce Go spożywać. I dlatego w świętej Ewangelii słyszymy słowa: Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Kto będzie spożywał ten chleb, będzie żył na wieki. Ale słyszeliśmy, że faryzeusze zaś zaczęli szemrać, jakże możemy spożywać Jego ciało, jakże On może być dla nas pokarmem, chlebem.
I Pan Jezus mówi, nie jest to ten chleb, który jedli wasi ojcowie na pustyni, a poumierali. To jest chleb, ja jestem chlebem żywym, jestem chlebem z nieba. Kochani, nie mówi tego prorok, nie mówi tego nawet kapłan, nie mówi ktoś uczony, mówi to sam Bóg. Ja jestem dla Ciebie, spożywaj mnie. Nie jestem takim pokarmem, jak ten, którym codziennie się karmisz. I to nie chodzi tylko o pokarm dla naszego ciała, ale pokarm naszej moralności. Pamiętaj na wszystkie drogi, którymi Cię prowadził Pan Bóg Twój przez te czterdzieści lat na pustyni, aby Cię utrapić, wypróbować i poznać, co jest w Twoim sercu. Kochani, żeby przyjąć Boga, żeby żyć Bogiem, to trzeba mieć czyste serce. Trzeba żyć zgodnie z przykazaniami. Trzeba być dobrym człowiekiem, a jak zgrzeszymy, trzeba dostąpić łaski sakramentu pokuty. Wielu by chciało przyjmować Pana Jezusa do swojego serca, ale poprzez pewne sprawy w swoim życiu nie mogą Go przyjmować. Jakże czasami słyszymy, jak oni cierpią, bo chcieliby już wbrew temu, co człowiek nawet czuje, to chcieliby zmieniać przepisy, żeby tylko tego Pana Boga przyjąć, bo człowiek boi się, żeby Boga mu nie brakło w jego życiu. I to jest pozytywne dla naszego życia wiarą, to jest pozytywne dla naszego kroczenia za Jezusem, bo chcemy mieć siły, żeby kroczyć drogą do zbawienia. Nie wiem, kochani, czy ktoś z Was jest tutaj ze wsi, czy widzieliście kiedyś studnię, a jak widzieliście, to czy żyliście w takiej społeczności? No ja jestem ze wsi i czasami była jedna studia, studnia na paru sąsiadów. I jak się sąsiedzi pokłócili, to sąsiad sobie nabrał czystej wody, a później tą wodę zmącił, żeby ten drugi sąsiad zrobić mu na złość, żeby on tej wody nie miał, żeby szedł dalej gdzieś do sąsiada, który ma studnię i sobie tą wodę nosił. Kochani, można to porównać do naszego życia. My jesteśmy taką studnią, my jesteśmy takim źródłem, gdzie Pan Bóg poprzez swoje dary, sakramenty, poprzez obecność w naszym życiu jest dla nas tym źródłem wody żywej, ale grzech, czyli ten nasz zły sąsiad, diabeł, chce nam tą wodę zmącić.
Ale, moi drodzy, byli tacy, co byli mądrzejsi niż ten sąsiad. I wchodzili do tej studni i wybierali ten muł ze spodu, żeby ta woda się oczyszczała. My poprzez spożywanie ciała Pana Jezusa, poprzez uczestnictwo w sakramencie pokuty oczyszczamy nasze wnętrze, oczyszczamy naszą duszę, wyrzucamy ten muł, żeby szatan mógł, nie mógł zmącić naszego życia duchowego, żeby nie zagroził człowiekowi. Dlatego, kochani, uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa, jak wspomniałem na początku, Bóg chce zaglądnąć nie tylko w nasze serce, w nasze wnętrze, ale i też w nasze domy. Jak nam się żyje, jak nam się wybiera dobro, czy nam jest ciężko, czy trudno, czy źle, czy człowiekowi nie brakuje pewnych wskazówek, perspektyw, które Bóg nam daje, czy może się odnaleźć w tej rzeczywistości i drodze do zbawienia. Kochani, niech dar Eucharystii, który jest wspaniałym darem Boga dla człowieka, bo Bóg dał nam ten dar po to, aby człowiek nie tylko miał siły do zbawienia, ale żeby znał wartość tego, co przyjmuje, aby z czystym sercem, bez grzechu, nie świętokradzko, nie kombinowaniem, jak niektórzy kombinują, dają komuś podpisać kartkę do chrztu czy do czegoś, żeby tylko być na tej uroczystości. To nie chodzi o kartkę, to nie chodzi o podpis. I my jako ludzie wiary powinniśmy o tej prawdzie świadczyć. Powinniśmy nie upominać, ale napominać drugiego człowieka, żeby nie marnował swojego życia, żeby nie dolewał, nie mącił tej studni, nie pomagał złu, ale żeby poprzez dobro, poprzez uczestnictwo w Eucharystii, przyjmowanie Komunii Świętej oczyszczał swoje życie. I nie tylko to życie duchowe, ale to życie, w którym jesteśmy każdego dnia. I w domu, i w pracy, i w szkole, i na placu zabaw z dziećmi. W każdym czasie jesteśmy ludźmi Boga, ludźmi wierzącymi. Jak mnie posłał żyjący Ojciec, a ja żyję przez Ojca, tak i ten, kto mnie spożywa, będzie żył przeze mnie. Niech ta rada, niech ten dar Pana Jezusa, który dziś nam o tym przypomina, który chce być z nami w naszym codziennym życiu, nie tylko tu w Kościele, że tu przychodzimy, tu jest Pan Bóg. Niech On ubogaci nasze domostwa, nasze życie, nasze domy, naszą pracę, abyśmy nie zniechęcali się złem, ale zło dobrem zwyciężali. Amen.